Cześć, witam Was serdecznie. A teraz chciałbym Wam powiedzieć, jak kupować pałeczki do perkusji, tak? I generalnie jak chodzę kupować pałeczki do perkusji, to muszę Wam powiedzieć, że jestem w stanie przeszukać cały sklep, wszystkie rodzaje pałeczek, żeby znaleźć te swoje ulubione, czy te, które aktualnie w tym danym momencie leżą mi najlepiej w dłoniach, tak? I myślę, że to jest dobry, sprawdzony sposób. Przez wiele lat tak kupowałem pałeczki, że szedłem do sklepu, sprawdzałem sobie różne grubości, różne rodzaje. Nie patrzyłem do końca na cenę, tylko patrzyłem na to, czy mi dobrze leży w ręku, czy nie jest za gruba albo za cienka ta pałeczka, tak? Czy się dobrze nią gra i na padzie, i na perkusji. Dobrze, gdy ten sklep ma takie możliwości. No i przede wszystkim, czy to jest ta pałeczka, do której wracam. I ostatnia pałeczka, którą kupiłem, to jest właśnie, najpierw przepatrzyłem cały sklep, wszystko dokładnie. No i rzeczywiście kupiłem takie pałeczki, które uważam są najlepsze, jakie mogłem kupić w danym momencie i rzeczywiście bardzo mi pasują, są super. Także jeśli idziecie do sklepu, kupcie sobie pałeczki takie, które Wam najlepiej odpowiadają w tym momencie. Tak? Sprawdźcie wszystkie i znajdźcie te jedyne, które są warte swojej ceny i waszego zachodu. Cześć, do zobaczenia! <laughs>